Otwieram dwudziestą sesję Rady Powiatu w Wyszkowie. Witam wszystkich zaproszonych gości, oczywiście panie i panów radnych, kierowników i naczelników jednostek organizacyjnych Powiatu Wyszkowskiego, wyszkowskie media, lokalną prasę i nie wiem jak nazwać, telewizję internetową, prawda?
Można i tak.
Można tak. Serdecznie witam. Proszę Państwa, porządek obrad dzisiejszej sesji jest następujący. Otwarcie, które już się dokonało, przedstawienie porządku obrad, zgłaszanie wniosków o zmianę porządku obrad oraz ich przyjęcie. I w punkcie dwunastym mamy uchwały w sprawie uchwalenia Powiatowego Programu Rozwoju Pieczy Zastępczej w Powiecie Wyszkowskim na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące czternastego, przyjęcia oceny zasobów pomocy społecznej na rok dwa tysiące jedenasty dla Powiatu Wyszkowskiego, wyrażenia zgody na realizację projektu systemowego pod nazwą W aktywności siła w ramach siódmego priorytetu Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki, likwidacji z dniem trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku bursy szkolnej w Wyszkowie, likwidacji pierwszego liceum profilowanego w Zespole Szkół numer jeden w Wyszkowie, likwidacji liceum profilowanego w Zespole Szkół w Długosiodle, likwidacji drugiego liceum profilowanego w Zespole Szkół numer dwa w Wyszkowie, likwidacji uzupełniającego liceum ogólnokształcącego dla dorosłych w Zespole Szkół imienia Władysława Stanisława Reymonta w Zawrociu, przekształcenia uzupełniającego liceum ogólnokształcącego dla dorosłych w Zespole Szkół w Długosiodle w liceum ogólnokształcące dla dorosłych w Zespole Szkół w Długosiodle i zmian w uchwale Rady Powiatu w sprawie uchwalenia budżetu Powiatu Wyszkowskiego na rok dwa tysiące dwunasty. I w punkcie czwartym mamy sprawozdanie z pracy Zarządu Powiatu za okres międzysesyjny. O przedstawienie tegoż sprawozdania poproszę pana starostę.
Radni, Szanowni Państwo. Zarząd w okresie sprawozdawczym odbył cztery posiedzenia, na których rozpatrzył uchwały, decyzje i postanowienia. W planie dochodów i wydatków budżetu powiatu na dwa tysiące dwunasty rok wprowadził zmiany. W związku z decyzją wojewody mazowieckiego z dnia trzydziestego marca bieżącego roku zostały określone ostateczne kwoty dotacji celowych na dwa tysiące dwunasty rok. W związku z tym dokonuje się zmian w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, zwiększenie dotacji o kwotę dwanaście tysięcy czterysta osiem złotych. W dziale składki na ubezpieczenia zdrowotne oraz świadczenia dla osób nieobjętych obowiązkiem ubezpieczenia zdrowotnego zmniejszenie dotacji o kwotę sto cztery tysiące sto złotych.
I w zespole do spraw orzekania o niepełnosprawności zwiększenie dotacji o kwotę piętnastu tysięcy złotych. Na wniosek dyrektorów i kierowników jednostek organizacyjnych powiatu zarząd przeniósł kwoty wydatków między rozdziałami i paragrafami klasyfikacji budżetowej. I tak w dziale działalność usługowa nadzór budowlany kwota tysiąc dwieście czterdzieści jeden złotych, w dziale administracja publiczna starostwo powiatowe trzynaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt trzy złote, w dziale oświata i wychowanie szkoły zawodowe na kwotę tysiąc dwieście złotych, Centrum Kształcenia Praktycznego piętnaście tysięcy złotych, w dziale pomoc społeczna placówki opiekuńczo-wychowawcze kwota siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt osiem złotych. Zarząd pozytywnie rozpatrzył wniosek klubu sportowego Campers Wyszków w sprawie zawarcia umowy sponsorskiej z powiatem wyszkowskim. Będzie to przedmiotem też zmian w budżecie. Na dzisiejszej sesji proponujemy kwotę dwadzieścia tysięcy złotych, to jest dwa tysiące miesięcznie przez dziesięć miesięcy. Zarząd pozytywnie rozpatrzył prośbę Ochotniczej Straży Pożarnej w Wyszkowie w sprawie udzielenia pomocy finansowej Młodzieżowej Orkiestrze Dętej O S P w Wyszkowie. Przeznacza na ten cel kwotę pięć tysięcy złotych brutto. Chodzi tutaj o zakup niektórych instrumentów dętych. Pozytywnie rozpatrzył wniosek komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Wyszkowie w sprawie ufundowania nagród rzeczowych dla funkcjonariuszy Straży Pożarnej z okazji Dnia Strażaka. Kwotę pięć tysięcy mamy zaplanowaną w budżecie Komisji Bezpieczeństwa. Chcemy tą kwotę właśnie w takiej wysokości przeznaczyć na te, na te nagrody dla wyróżniających się strażaków. Zarząd postanowił przyznać dofinansowanie w kwocie tysiąca złotych brutto ze środków przeznaczonych na promocję Społecznemu Honorowemu Komitetowi Fundacji Sztandaru dla Wyszkowa. Unieważnił również otwarty konkurs ofert na wsparcie realizacji zadań publicznych powiatu wyszkowskiego na dwa tysiące dwunasty rok na zadanie pod tytułem Organizowanie przedsięwzięć mających na celu upowszechnienie wiedzy z zakresu ekologii i ochrony środowiska. Żadna z organizacji pozarządowych nie złożyła oferty na ten konkurs. Zarząd pozytywnie rozpatrzył wnioski burmistrza Wyszkowa w sprawie uzgodnienia projektu indywidualnej decyzji o warunkach zabudowy w miejscowości Tulewo Górne pod budowę budynków mieszkalnych jednorodzinnych i również burmistrza Wyszkowa w sprawie budowy chodnika w Dole Starym na odcinku od szkoły podstawowej do ulicy Leśnej. Również wójt Zabrodzia Uzgodniliśmy projekt indywidualnych decyzji dla miejscowości Niegów, gmina Zawrocie. Zarząd pozytywnie rozpatrzył prośbę firmy Optronik. Już to tradycyjnie ta firma funkcjonuje już na naszym powiecie praktycznie drugi rok. Związane jest to z instalowaniem sieci informatycznej punktu światłowodów. Tym razem przeznaczamy tutaj na cele budowlane przy naszych drogach powiatowych w obrębie Turzyn, Udrzyn i Udrzynek. Zarząd wyraził zgodę na poszerzenie pasa drogi powiatowej czterdzieści cztery dziesięć w Skorkach, gmina Słomianka do piętnastu metrów, w Leszczydole Starym, gmina Wyszków dwanaście metrów, w miejscowości Udrzyn do piętnastu metrów, w miejscowości Udrzynek dwanaście metrów, w miejscowości Kalinowo, gmina Długosiodło dwanaście metrów. Również zapoznał się z informacją Samodzielnego Publicznego Zakładu Zakładów Opieki Zdrowotnej w Wyszkowie z wykonania planu inwestycyjnego na dwa tysiące jedenasty rok i planem inwestycji S P Z O Z U na dwa tysiące dwunasty. Przyjął plan dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli na dwa tysiące dwunasty rok na poziomie wysokości wykonania planu z roku ubiegłego, to jest na kwotę pięćdziesiąt cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt pięć złotych. Oczywiście z możliwością zwiększenia od miesiąca września. Zarząd w okresie sprawozdawczym przyjął dziewięć uchwał, przyjął sprawozdania, które są przedmiotem dzisiejszej sesji i jeszcze projektów uchwał Rady Powiatu. No i prosimy Wysoką Radę o przyjęcie tych uchwał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chce jeszcze do tego sprawozdania zabrać głos, uwagi, pytania do Pana starosty, do zarządu?